Cześć, witam na y, kanale Jasiu Games. Jest to kanał, jak sama nazwa wskazuje, poświęcony grom. Ja nazywam się Jasiu. Zapraszam Was na mój pierwszy film. Zaczynamy. Y, jak widzicie, jestem za piaskiem. Muszę zobaczyć, co to jest. Więc idziemy zobaczyć. Wow, co to jest? O co, w, o co z tym chodzi? A co to się stanie? Wow, pięknie, jeszcze raz. Yy, coś nie działa. Jeee, latują. Są? Yy, nie ma. Dobra. Jest! Więc tak naprawdę witam Was na Jasiu Games. Dzisiaj będziemy zwiedzać normalnie, bo znalazłem tutaj świątynię. Idziemy do świątyni. Aha, przecież umiem latać, no dobra. Ja nie mogę, no. Latanie jest dziwne. Uuu, Jezu. Nie mogę tego wybuchnąć. Yeah! Uuu. A tu nic nie ma. Muszę to zniszczyć. Co to jest? Szablon Kowalski. O. Pati pati ja. E, nic tutaj takiego nie ma. Yy, chodźmy tutaj. Tu jakieś przejście jest. Co tu jest? A, nie no. Yy, co jest grane? Mmm. Aha. Dobra, spróbujemy to wszystko wybuchnąć. Dobra. Co się stanie, jak to wybuchnie? Ach! Uwaga. Bum, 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 bum. To koniec. Chyba tego. Tej świątyni. Ale no cóż, no. Dobra. Yy, piszcie w komentarzach, jaki następny filmik ma być. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Zapraszam. Dobra, co my teraz robimy? Mm, co to jest? My dzisiaj zrobimy sobie yy, może taki domek, bo Jeszcze nic nie wymyśliłem. O, jeszcze noc, głupia noc. Dobra. Time set day i mamy dzień. Bye bye. Dobra, my się zajmujemy budowlą. Dobra, pyk, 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 pyk. Co jest grane? Co to za odgłosy? Eee. Dobra. Mm, tutaj będzie taki. Okej. Zrobimy taki mały domek. Dobra. Musimy tutaj teraz zbudować domek. Okej, okej, okej. Tu drewno, tu drewno, tu drewno. No co ty robisz, dziadu? Chodź tu, dziadu, na solo. Dziadu, po co ty tu jesteś? Głupie są te zombiaki. Mam też inne światy, ale to w innych odcinkach będę pokazywał, ile mam światów. Yy, na przykład, nie, na przykład yy, mam taki świat, mój świat, yy, Jasiowice. Dużo mam światów, więc będziemy to sobie w następnym odcinku na pewno yy, sobie patrzeć, albo w jakimś innym. Piszcie w komentarzach, co najpierw zbudować jakiś wielki domek najpierw, czy taki, yy, no na przykład domek, farmę, na przykład co chcecie. Piszcie w komentarzach, ja to już mówiłem chyba, ale no dobra. Yy, więc yy, już kończymy powoli nasz domek. Yy, dobra, dobra, dobra. Dobra, to niszczymy, to niszczymy, to niszczymy. Yy, spadaj na drzewo. Dobra. Yy, jeszcze tylko daszek, nie? Chyba. Dach. Dach i dach. Dobra, to... Mhm. Okej. Działają, dobrze. Co się patrzysz? Creeper. Teraz idzie do zombiaka, że ja go biję, nie? I zaraz on tu mi zrobi porządek ze mną. Yy, więc zaraz już kończymy. Taki w miarę, no w miarę mały jest, ale dobra. I okej, wyjdę jeszcze trochę na dwór.
Okej. Dobra. Zrobię tutaj jeszcze sufit. Zabudowuję. Podłoga. A tak poza tym to jest dobrze. Yy, więc yy, jest ładny domek. Zrobię jeszcze może komin. Taki ładny. I gotta be, I gotta be, I gotta be real now. Jeszcze tutaj. Okej, okej, okej. Tego nie powinno być. No i źle zrobiłem. Yy, pyk. I moi drodzy, nasz yy, domek jest skończony. Pozdrawiam wszystkich moich, yy, całą, całą moje, moją rodzinę, brata, yy, wszystkich moich kolegów ze szkoły, koleżanek, panią wychowawczyni, mamę szczególnie. I co? No i pa pa!